Miłość i związki. Dziewiątka pentakli. Dla wodników będących w stałych związkach zapowiada się miesiąc pełen pozytywnych emocji, harmonii i równowagi. W związku wszystko będzie się układało, a jeśli pragniecie powiększyć rodzinę, to jest to bardzo dobry moment, żeby się o to postarać. Zwłaszcza jeśli jesteście w związku z zodiakalną rybą. Singlom może dokuczać samotność. Być może dzieje się tak dlatego, że dużo więcej wymagacie od siebie niż od potencjalnego partnera. Z tego powodu możecie się łatwo rozczarować. Wodniki będą zadowolone ze swojego życia intymnego, będziecie świadomi własnego ciała i swojej atrakcyjności, a to klucz do udanego seksu. Zdrowie. Królowa mieczy. U osób spod znaku wodnika może w tym miesiącu nastąpić zachwianie równowagi energetycznej. Wodniki mogą odczuwać spadek sił witalnych i pierwsze oznaki jesiennego przesilenia. Zdecydowanie powinniście uważać na dietę i higienę żywienia. Wodniki powinny zadbać o układ trawienny. Kariera i finanse. Wielki arkan kochanków. Choć kochankowie odnoszą się do spraw emocjonalnych i związków, to w sferze zawodowej oznaczają, że wodniki staną przed poważnym wyborem. Będą w tym miesiącu bardzo angażowały się w swoją pracę, wręcz nią żyły, a wszystkie zmiany będą bardzo przeżywały. Kochankowie zapowiadają jednak ciepłą i serdeczną atmosferę w pracy, co zrównoważy wodnikom stres związany z decyzją.